Siemaneczko, witam was w nowym odcinku w Brawl Stars. Yy, tutaj był Edgar za darmo w sklepie. Jakby co i tutaj punkt mocy, no sobie wziąłem za darmo, ale był za darmo Edgar. Ulepszyłem sobie przed chwilą Barleya, Shelly. Yy, Barleya mam yy, przez to, że mam, to jest moje multikonto. To można mnie dodawać tutaj. Yy, no, na te konto można mnie dodawać. Tutaj jest kod. Yy, jak wbijemy pięćdziesiąt subskrypcji, yy, to zrobimy live'a. No, że będziemy sobie razem grać. Top model i takie tam. Yy, więc ten będzie fajnie. Yy, więc yy, zaczynamy sobie naszą przygodę, bo to jest nasza nowa przygoda po prostu. Lecimy na bo. I teraz na El Primo. No i git. Nie, no przykro mi. Boty są zawsze albo na prawej, albo na lewej stronie. Jakby co. Bo to są właśnie boty. Na solo tak jest jedynie. Że jeden na prawej, a drugi jest na lewej. O. Myślałem już, że się mylę. Ale jednak się nie mylę. Przepraszam, że w ogóle tak długo nic nie nagrywałem. Po prostu nie miałem pomysłu i nie miałem po prostu czasu. No i oj, mam laga. Dobra, bo leży. Oj, nie wziąłem.
A do pięćdziesięciu subskrypcji nam brakuje, czekajcie, pięciu subskrybentów nam brakuje do pięćdziesięciu subskrybentów. I wtedy będę mógł robić live'y. A mam nawet dużo pomysłów na live'y. Więc yy, no nie wiem tam. O, no i pokonałem Poco. Lecimy na Emz, która ma trzy power cubesy. No to jest jeszcze no łatwe to jest, bo gramy z botami. Nie, ale no nie wiem, ja was bardzo proszę o pięćdziesiąt, o pięćdziesiąt subskrypcji, bo bardzo bym chciał wam nagrywać live'y. Dobra, misiek i Nita. Napiszcie w komentarzu, ci co chcą, jaka była wasza pierwsza legenda. Bo... bo tak. I warto wam powiem, że warto wchodzić, wejdźcie na, nie wiem, dołączcie do mojego klubu, bo wywalamy tam osoby, które nie grają pięć dni. I no, zawsze se gram na moim głównym koncie, czyli Krzysiu dwa kropka zero. No i no, jest fajnie po prostu. Tam widziałem chyba, że ktoś jest albo... No jednak mi się to przewidziało. A może ktoś tutaj będzie? Nie, jest tam. Skrzynkę nawet mi się nie opłaca brać, bo po co? Bo ja bym chciał szybkie rundki sobie tutaj zrobić.
Dobra, nie chcę mi się dawać emotki. O, nawet szybko mi idzie wbijanie pucharków. O! O! Rzadki. O! A to ciekawe. Znaczy, no wiedziałem, że jest codzienna pasa, ale u mnie na głównym koncie tam yy, są normalne rzeczy, ale że Edgar? No to git. <clears throat> No i Nita. Fajnie.
Co?
No to El Primo mamy. Teraz y, zbieramy. No. Jeszcze pięćset monet i trzysta dwadzieścia kredytów. Mamy El Primo. To teraz zbieramy na bardzo rzadką postać. I to jest Jessie. E, jeszcze wa- wam pokażę jeszcze raz tutaj kody, na które możecie mnie dodawać. To jest właśnie ten. Tak. No. E, jeszcze co tam... Dobra, dzisiaj sobie zrobimy... Nie wiem, jeszcze parę pucharków sobie tutaj nabiję. A reszta to to na kolejnym odcinku. Tak jakby co, jest starcie i jest tru... No, trio. No, i jest fajne trio, polecam wam. Ale ja będę sobie grał solo, lub tak. Nie wiem, co wam, do was mam mówić, bo no, nie wiem. Możecie cokolwiek napisać na czacie. Ja wam dam serduszko. Oj. Nie chcę. O dobra, w sumie dobrze strzeliłem. Nie, Barley.
Dobra, wam pokażę, kiedy wbiję sto pucharków. Wtedy do was wrócę. Dobra, mam już sto dziesięć pucharków. I mam do was jedno pytanie. Kiedy mamy nagrywać? Co ile dni i o której godzinie? Bo nie wiem. Bo ja bym chciał, żebyście tam zdecydowali, kiedy mam nagrywać, w jaki dzień i o której godzinie, ile razy w tygodniu. To też będzie nawet ważne. Bo serio, no chciałbym wiedzieć, wiedzieć, kiedy mam nagrywać, bo samemu nie wiem. Bum. Super. No i wielkie starcie. A i mam jeszcze do was jedno pytanie. Ile minut mam nagrywać? Ile minut mają być filmiki? O to mi chodzi. Bo ja nie wiem, czy mają być długie, czy krótkie. O! Wygraj bitwę każdego dnia, żeby mieć star dropy. Dzienne na misje, tylko że nie takie prawdziwe misje. O. Zbiorę klejnotów mam jeszcze. No. Więc to tyle, co chciałem od was. E, czyli no, żebyście sobie tutaj pooglądali e, i zdecydowali, w jakie dni mam nagrywać, o której godzinie, ile mają trwać odcinki. Więc trzymajcie się i pa. Miłego dnia, wieczoru, nocy, nie wiem. Miłej nocy, dobranoc, czy coś tam. Dobranoc.